Cześć Wam wszystkim. Witam Was w nowym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem dotyczącym relacji. Relacji i przyjaźni. Czymże jest owa przyjaźń i czymże jest owa relacja w dzisiejszych ciężkich czasach, przypominam. Bo tak naprawdę większość z Was na pewno wie, czym jest przyjaźń, jakie cechy przejawia przyjaźń, jakie cechy prawidłowe przemawia każdy dobry, udany związek, ale wielu z Was nie wie i trzeba przypominać to, bo niektórzy mają różowe okulary na sobie, patrzą przez jakiś pryzmat wyobraźni drugiej osoby, albo nie widzą rzeczy, albo nie chcą widzieć rzeczy takich, jakie są. No więc dlatego przychodzę do Was dzisiaj z takim tematem, żeby Wam rozświetlić czy rozjaśnić tutaj umysł, co nie jest czasem proste. No więc zacznijmy od przyjaźni. Czym jest owa przyjaźń? No to przyjaźń na pewno jest podstawą, fundamentem, tak? Niemalże fundamentem każdej zdrowej relacji, czy to jest związek, małżeństwo, partnerstwo, jest to fundament, tak? A czym się owa przyjaźń przejawia? No to na pewno przejawia się tym, że zawsze jesteś oparciem dla tej drugiej osoby. Druga osoba się może być w każdej wersji dla ciebie, tak? Czyli masz jakiś problem, bierzesz, dzwonisz, wiesz, że to jest twój przyjaciel, odbierze o każdej porze, poradzi ci, co masz zrobić. Nie zbędzie cię nigdy, tak? Ponieważ to jest twój przyjaciel. I teraz mamy czasy, w których niestety ktoś udaje twojego przyjaciela, bo jest fajnie, tak? Bo idziemy sobie na piwko, na kawkę, jest browarek, kawka, chichy, śmichy, <laughs> tak? Bo jest elegancko, no to każdy jest twoim przyjacielem. Hece zaczynają się, kiedy przychodzi jakiś problem. Zaczynasz dzwonić do tego przyjaciela, prosisz o jakąś pomoc. Nagle widzisz, że ta osoba zmienia się 180 stopni. Ty nie wiesz, co jest grane, bo przecież było tak fajnie, coś się nagle stało, tak? Czyli gdzieś tutaj coś się wyczyniło takiego, tak, coś. Albo ktoś udawał. Dlatego tak ważne w każdej relacji, czy to macie przyjaciół, czy to macie znajomych, czy to jest związek, relacja, teraz dużo jest relacyjek na 3 miesiące. Nieważne, co to jest, tylko ważne, kto to jest, tak? Czyli daną osobę poznasz. Kiedy? Po pierwsze, <laughs> to jest aż śmieszne, ale tak naprawdę tragiczne w skutkach dla niektórych osób, ponieważ oczy się im otwierają po 5 latach, po 7 latach. Nie chcę już mówić o skutkach po 13 latach, bo ostatnio usłyszałam historię, której nie chciałabym usłyszeć od pewnej znajomej. Może Wam opowiem, przybliżę troszkę. No, miała babka tutaj męża 13 lat. Po prostu idealna para, powiedz, wszyscy z boku mówili, że to jest idealne małżeństwo, mieli trójkę dzieci. No i nagle po prostu on sobie z dnia na dzień odszedł i zostawił tą kobietę z tą trójką dzieci. Co jest przejawem wielu tutaj osobowości narcystycznych i psychopatów. A w tych czasach mamy wylęgarnię. Nie mówię tylko o mężczyznach oczywiście, bo kobiety też takie bywają. Także wracając do tego wątku pierwszego, o którym mówiłam, o przyjaźni. Ty myślisz, że masz przyjaciela, bo jest fajnie, bo idziemy na imprezkę, pijemy sobie piwko czy kawkę. Ale w końcu życie nie jest cały czas sielanką, nie jest cały czas kolorowo, tak? No chyba że jesteś człowiekiem z Instagrama, który ma maskę i po prostu udaje, że wszystko jest super, tak? <laughs> Bo mamy takie czasy. Gorzej, gdy przychodzi właśnie ten problem i ty tego przyjaciela potrzebujesz. I nagle dostajesz głuchą ciszę. Po prostu. W takich sytuacjach właśnie objawia się, kto jest kim. I w takich sytuacjach wychodzi też, tak? Tak jak to się mówi, wyszło szydło z wora. Także przyjaźń objawia się przede wszystkim tym, że przyjaciel ci pomoże w każdej sytuacji, w każdej sytuacji. On cię nie zostawi nigdy, bo to jest twój przyjaciel, hello. Tak samo jeżeli macie związeczek, relacyjkę trwającą 3 miesiące, 4 miesiące, 3 lata. Nagle jest problem. Osoba sobie odchodzi, bo się pokłóciliśmy. Albo bo powiedziałaś parę słów za dużo, albo miałaś zły humor. Słyszałam o gościu, który przyszedł z pracy wnerwiony i zaczął sobie coś tam przeklinać pod nosem. Partnerka spakowała się i wyszła po 3 latach, bo powiedziała, że to jest brak szacunku. Czasami myślę, że ludzie w ogóle nie myślą. Nie myślą w ogóle w kategoriach takich normalnych, tak? Czyli jak taką zdrową relację zbudować, ponieważ relacja to nie jest sielanka. Relacja to jest praca. Tak jak pracujesz nad przyjaźnią, nawet nad znajomością jakąkolwiek pracujesz, tak samo pracujesz nad relacją. To, że się zakochałeś, to, że się zakochałaś, to, że pijecie drineczki pod palmami, to jest fajne, ale na parę randeczek, randewu, jak to się mówi.
Życie jednak pokazuje, może to dobrze, może to źle, nie wiadomo, tak? Oczy się niektórym zbyt późno otwierają. Także chciałabym, żebyście sobie rozkminili, ile w waszym życiu jest osób, które naprawdę są waszymi przyjaciółmi i dopiero z takimi osobami możecie coś zacząć budować. Inaczej to jest zwykła ściema. To jest zwykła ściema, to jest zwykły taki człowiek, który ci nie pomoże. To jest zwykły oszust i z takim <laughs> człowiekiem do niczego nie dojdziesz. Nie dojdziesz do żadnego kompromisu, porozumienia, nawet jak walisz głową jak w mur. Także to tyle. Podstawą związku jest przyjaźń. Zastanówcie się, ile macie w życiu prawdziwych przyjaciół. Może to coś komuś pomoże, może rozświetli wasz umysł, w jakich jesteście relacjach czy układach, nie wiem. W tych czasach jest to dość frustrująca sprawa. No i co wam poradzę? No, kochajcie przede wszystkim siebie, stawiajcie na swój rozwój, a i tak ci, co będą przy was, to będą, a ci, co nie, no to nie, drzwi otwarte, hello! Także do następnego. Zapraszam do subskrypcji kanału, do przesyłania pytań i życzę zdrówka. Do następnego. Hej!